Bittensor tao ma bardzo mocną społeczność w Polsce, dlatego łatwo trafić na informacje pisane w samych superlatywach. Jednak każdy kij ma dwa końce, dlatego w tym filmie pokażę Ci siedem potencjalnych zagrożeń dla tego projektu. Zaczynajmy. Po pierwsze, Bittensor jest niesamowicie skomplikowanym i trudnym do zrozumienia projektem. Analizując już trochę kryptowalut, pamiętam, że na samo zrozumienie tao poświęciłem najwięcej czasu wśród tych wszystkich projektów. I nie jest tak naprawdę to coś dobrego. Spora część inwestorów w krypto nie poświęca zbyt dużo czasu na research, także nawet jak już zacznie o tym czytać, to od razu ich to przerośnie i zostawią projekt na rzecz innego. I jest jeszcze jeden aspekt tego zagrożenia. Społeczność Bittensora podaje przez to wiele nieprawdziwych informacji. Ostatnio musiałem wytłumaczyć użytkownikowi na Xie, że Bittensor to żaden Bitcoin killer, bo widocznie gdzieś wyczytał taką bzdurną informację, których zapewne jest jeszcze wiele. Drugim istotnym zagrożeniem mogą być regulacje co do sztucznej inteligencji. Jak wiadomo, regulacje na A I, szczególnie dla tej zdecentralizowanej, są potrzebne i ciągle trwają nad tym prace. Jeżeli jednak będą zbyt restrykcyjne, mogą mocno ograniczyć Bittensora. Może nie tak, że tao całkowicie zniknie, ale na przykład scentralizowane giełdy będą zmuszone usunąć go z par, tak jak to było z Monero, bo było zbyt anonimowe i służyło głównie do płatności w darknecie. Trzecim zagrożeniem jest konkurencja. Choć w krypto nie ma aktualnie podobnych projektów, także mówię o Microsoftie, Google'u, Mecie czy OpenAI. Są to korporacje z potężnymi pieniędzmi oraz wieloma kontaktami, o których nie mamy pojęcia. Oni wiedzą, że rynek A I ma ogromny potencjał i jeżeli tao zabierze zbyt duży kawałek tortu, to mogą postarać się je wyeliminować lub utrudniać nad nim pracę. Na przykład wykupując osoby nad nim pracujące, czy tak jak wcześniej utrudnić dostępność zakupu tao. Następnym zagrożeniem są po prostu błędy w kodzie. Projekt obserwuję od około pięciu miesięcy i już zdarzyły im się wpadki. Przykładowo była grupa górników, która oszukiwała sieć, przez co fundacja w tym czasie musiała zmniejszyć wydobycie tao o dziewięćdziesiąt procent tokenów na jakiś czas. Jeżeli spojrzymy pod względem inwestycyjnym, to Bittensor raczej nie ma żadnego marketingu oprócz tego od społeczności. A modele takie jak chatboty czy generujące obrazy z tekstu są często mocno do tyłu w porównaniu z liderami korporacyjnymi takimi jak ChatGPT czy DALL-E trzy. Oczywiście biorą pod uwagę, że Bittensor jest świeżym projektem i dopiero się rozwija oraz że mogą stawiać na powolny jednak stabilny wzrost, a nie sztuczne pompowanie ceny marketingiem. Jednak patrząc pesymistycznie, to korporacyjne modele A I mają dużo większe finansowanie i jak przestaną udostępniać kod jako open source, to modele na Bittensorze mogą stać zbyt w tyle, przez co ludzie nie korzystając z nich o nich zapomną i prace nad nim przestaną być opłacalne. Przedostatnim zagrożeniem jest sama tokenomia. Już pomijam tutaj siedem tysięcy dwieście tokenów wrzucanych codziennie na rynek, bo jednak musi to jakoś działać. Chodzi mi o to, że taka sama tokenomia jak w Bitcoinie może nie być idealnym rozwiązaniem w tym przypadku. Załóżmy, że na Bittensorze będzie wiele modeli, górników oraz ludzi korzystających z sieci wysyłających mnóstwo zapytań do chatbota. To czy nie lepiej, gdyby dystrybucja tokena szła adekwatnie do aktywności na sieci? Czyli aby tao było bardziej cyfrowym paliwem dla globalnej sieci sztucznej inteligencji niż cyfrowym złotem jak Bitcoin? Ostatnim zagrożeniem jest tak zwany atak pięćdziesiąt jeden procent, czyli gdyby źli walidatorzy przejęli większość mocy obliczeniowej, choć raczej jest bardzo małe prawdopodobieństwo tego wystąpienia. Dla uspokojenia Bitcoin również jest tym zagrożony i jakoś przetrwał te wszystkie lata.
Każdy projekt ma jakieś zagrożenia i to, że je wyjawiłem, to nie oznacza od razu końca projektu. Ciągle osobiście posiadam tao i raczej będę tylko zwiększać swoją pozycję. Nie zależało mi tutaj, aby kogoś odstraszyć, tylko uświadomić o istniejącym ryzyku, bo jednak zakochiwanie się w projektach nie jest niczym dobrym pod względem inwestycyjnym. A jest sporo osób, które zapomniały o istocie dywersyfikacji i wchodzą prawie all in w tao. Jeżeli doceniasz obiektywność, a nie tylko ocenianie projektów jako niesamowicie rewolucyjne, to zostaw lajka dla zasięgu. Pozdro!